Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie. Słuchajcie, mój głos może teraz brzmieć jak zużyta skarpeta, ze względu na to, że jest jeszcze wcześniej niż zazwyczaj, kiedy nagrywam normalnie poniedziałki, bo słuchajcie, mamy nowych lokatorów. No i oni robią remont i muszą niestety zrobić remont generalny, więc tam wiecie, tłuką tynki do żywej cegły, bo się okazało, że na jednej ścianie to oni mają dosłownie czarnego grzyba. No nie wiem, czy to było zastawione jakimiś meblami i jakby poprzedni sąsiedzi nie wiedzieli, czy jak, nie mam zielonego pojęcia, bo ja nigdy w życiu nie byłam w tym mieszkaniu. <laughs> Ale była sąsiadka, mówi: Karola, czarne ściany, Matko Boska, a tam dzieci dwoje, nie? W każdym razie, no nagrywam wcześniej niż normalnie, więc mogę brzmieć tak o, bo jestem zaspana strasznie. No ale może zdążymy, zanim facet, wiecie, czymś tam zacznie tłuc i tak dalej, no nie? Bo bardzo kulturalnie. Zaczyna tak, wiecie, po 8, przed 8, czasem zaczyna po 7, ale wiecie, kończy tak po ludzku. Czasem o 15, czasem o 16, czasem o 17, wiecie, nie tłucze do północy, no nie? Słuchajcie, powiem tak, tydzień był tak bardzo zakręcony, że ja praktycznie niewiele wiem, a nawóz robiłam na prędkości wczoraj, gdzie już w kilku doniczkach było, wiecie, prawie nic, no nie? Gdzieś tam coś tam trochę na dnie. W każdym razie udało mi się, o jak widzicie, wyjąć tego liścia. Wygląda on tak. No, <laughs> no gigant, no gigant. Nie wiem, co zaszło. Ja tutaj daję tyle nawozu. Nie wiem, wincy? Jeszcze wincy? No nie wiem, nie jestem przekonana. Tutaj nic. Tutaj też, słuchajcie, nic nie zrobiłam. No nic nie zrobiłam, no bo nie było kiedy, no. Nie było kiedy. Czy tu coś idzie? Być może? Być może tu coś idzie? No tutaj, mówię, tutaj to totalnie nic się nie dzieje ciekawego. No to jest po wyciętym kwiatku, prawda? I nie przeglądałam jeszcze, czy temu muszę zrobić oprysk. Zajmę się tym później, szczerze mówiąc. Ja na razie chyba bym odpuściła robienie oprysku. Muszę się przyjrzeć temu liściowi, ale zrobię to później. Tak, zrobię to po prostu później. Tutaj tajeczka, monstera tajeczka z tym swoim liściochem. Ma takie uszkodzenia, to już od dawna ma. Dobra, słuchajcie, Yuzu. Boże, jaki długi liściu. <laughs> Yuzu daje radę. Tu poprzedni liściu. Tutaj rura z najnowszym liściu. No i tutaj mamy też liścia. To jest Epipremnum pinnatum w odmianie po prostu variegata. Tu jest listek, tak, tak, tak. I tu jest drugi. Tu jest drugi. Tutaj taka w kawałku rozwinięta rureczka. To teraz zobaczmy, co tutaj słychać u Epipremnum pinnatum, ale w odmianie Marble. W odmianie Marble, który to będzie listek?
No chyba ten. Czy nie? Chyba ten. A tu co? A tu chyba nic, bo to jest ten poprzedni listek. No dobra. Lusieńko! Lusia! Czekajcie chwilę, muszę ją ogarnąć, bo Iska sobie swoją zabawkę. Dziewczyno! <laughs> Cieszy tam tyłek. Co ty teraz robisz z tym kotem? Co? <laughs> No tak, no mami, bo ja muszę się tu kotem zająć. Takim, tak. Ale nie iskol teraz. Teraz nie iskol. Tutaj oczywiście Tosiek przestraszony, bo się boi, wiecie, tego huku, jak ten sąsiad na górze tłucze. No nie dziwne, no. Czasem trochę głośniej potłucze, ale trzeba zrozumieć chłopa, no. Czy tu coś się dzieje? No chyba nic. Chyba nic. W sensie, wiecie, szukam wzrokiem teraz, patrzę, czy na którymś z tych takich, o, co on tu robi na kwiatki, czy zrobił jakiegoś kwiatka, ale nie widzę. No nie widzę. Nie widzę. Lusieńko, weź no teraz tam nie grzeb w niczym. Ejejej, te poranki. Leje deszcz. Leje deszcz, nie fajnie jest. Tu się, o, widać w tym bagnie zielonym, oczywiście, oczywiście, ale monsterka się ukorzenia. Także tutaj jest gites. Tutaj widziałam, że... A, no tak, nowe listki tutaj, o proszę bardzo. No i widzicie? Tu jest kawałek, który stracił swoją wariegację i już nie będzie miał tego paska. Będzie miał tylko ciapki. Nie będzie miał już paska. No tak, tutaj też jest trochę nowości i też jest jeden listek bez. Także ciekawe, zobaczymy. A tutaj to się dobrze dzieje, patrzcie, tu nowe listki, tutaj też nowe listki. Tak, tak, tak. Dobra, czy ja tu mogę wstawić nogę? Nie bardzo. Może tak to zrobię. No i teraz tak. W filodendronie Hederaceum variegata mamy tutaj nowego liścia. On jest mocno ze sobą zrolowany. Dopiero teraz to, że tak powiem, widzę i <laughs> nie wiem, co zrobić. Zrobię to później ewentualnie coś poza kamerą, bo po pierwsze nic nie widzę, a po drugie nie bardzo wiem, co miałabym zrobić. No i tutaj mamy liście uchoi. No i widzicie, i już tych plamek nie ma. Już tych plamek nie ma, także w tamtym growboxie jej się po prostu nie podobało. Mamy nawet całkiem spore, ładne listki, bez tych plamek. Bidadari, ja się ciebie boję dotykać. Żebyś ty się nie złamała, dziewczyno. Dziada z babą brak w tej bidadari. No, tutaj te liście non stop utrupione, tak jest. Tutaj jakiś liściu też utrupiony, o, proszę bardzo.
<laughs> Tak, słuchajcie, jedynie to, co wczoraj zauważyłam, kiedy latałam z tą konewką, to zauważyłam to. Tak, czyli nowego listka i tutaj, o, proszę bardzo, kwiatuszka, kwiatuszka numer 2. No i właśnie tutaj, w tych okolicach spodziewałam się kwiatków. Mamy też, przypominam, o tutaj kwiatuszka. O, wygląda on tak, ten kwiatuszek. Już wydziela trochę woni. O, kwiatuszek numer 3. Boże, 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 tego nie widziałam. Tego nie widziałam tu. Proszę bardzo. Tak. Czyli on robi kwiatki totalnie na nowych pędach, a nie tak jak moje poprzednie hoje, że głównie tłucze na starych. Ale może to dlatego, że on tłucze je w miejscu, gdzie już wcześniej kwiatek był, no nie? No właśnie. Słuchajcie, cyc. Cyc robi furorę. Zobaczcie, jaki to jest ogromny liściu, jaki długi, jaki szeroki, napasiony taki, nakarmiony, wykarmiony, tak, tak, tak. Tak, tak, tak. To jest ten drugi, najnowszy. Przędziorka też nie wiem, czy ma. W ogóle ten liściu od spodu też taki creepy, takie ciemne ma te plamki. No mówię, nie wiem, czy tu jest jakiś przędziorek, czy nie. Będę się przyglądać później w ciągu dnia, bo teraz walczymy z czasem, słuchajcie. Co by nas sąsiad nie zastał tym jakimś waleniem czy czymś. No tu nieźle z tymi korzeniami, nieźle, nieźle. Nieźle. Tutaj nowe listki jakieś są. No są, no ten jest na przykład nowy. O, ten tutaj jest nowy. Prawda? O, tu rura jest nawet. Tak, tak, tak. No a tam się ukorzeniamy. To tam akurat nic ciekawego, nie? No właśnie. O! U Red Veinsa tu rura, tu rura, tu nowy liściu. Nowy, nowy, nowy. O, i tutaj też nowy. Hehe. No, nie jest źle, nie jest źle. A Paraiso robi coś? A Paraiso robi takie o. Paraiso robi takie o. Czyli powolutku, powolutku. Czy coś tu jeszcze zostało nam do zerknięcia na jakąś roślinkę? Chyba nie, to chyba wszystkie roślinki. No dobra, to sobie usiądziemy. Przynajmniej na tyle, na ile mamy czasu. Tu to sieniek, proszę bardzo. Siadamy sobie. Co to, sieńko? Nie bój się. Tu się dupsko się cieszy. <laughs> Luźki. No. No i co? No słuchajcie, no. Ach, te wszystkich świętych, nie? Takie drogie święto i produkujące tyle śmieci. No, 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 no.
Także tak. Oj, dramat, ale przynajmniej pogoda była śliczna, nie wiem jak u was, ale tutaj pod Warszawą było całkiem ładnie. No myśmy na pierwszy cmentarz wyskoczyli tuż po 7 rano z domu i już był tłum. Znaczy może to nie był, wiecie, taki przerażający tłum, ale było sporo ludzi już. Już! Nie? Było mega zimno i tak, wiecie, nieprzyjemnie, no nie, ale to był najważniejszy cmentarz. Czyli tu, gdzie leży moja mama, moi dziadkowie, no nie, bo tutaj mamy najwięcej grobów. I tu jest najgorzej z zaparkowaniem, bo parkingi są, owszem, ale one są trochę dziwne, te parkingi. I jest trochę dziwnie z parkowaniem tutaj. Więc ten cmentarz tak naprawdę najbardziej mnie stresuje, więc od niego zaczęliśmy. Potem wróciliśmy na śniadanko i pojechaliśmy na kolejne cmentarze, no nie? A potem, słuchajcie, jak wróciliśmy, to ja sobie planowałam zrobić nawóz, ale zajęłam się czymś zupełnie innym. Mówię, poszłam do piwnicy, że wysłałam pana Pawła do piwnicy, potem poszłam tam za nim, żeby mi przyniósł jakieś pudełko, popakowałam sobie doniczki, których mam całą tonę. Powiem wam szczerze, że wyjęłam z szafki doniczki. Mówię, ja tak, wiecie, bo już przenieśliśmy się do tej nowej piwnicy, no nie? I zwolniliśmy też tak w pewien sposób na prędce, bo już sprzątaliśmy tym nowym lokatorom w tej naszej starej piwnicy, żeby, wiecie, żeby mogli otworzyć drzwi od tej piwnicy i nie zastać takiego syfu, jak my zostaliśmy w swojej. No po prostu, żeby, no wiecie, nie? Nikt nie wymagał od nas nie wiadomo jakiego oczyszczenia, ale chcieliśmy posprzątać wszystkie nasze tam zbyry, nie? No, więc pomyślałam sobie, że skoro już jesteśmy w tej nowej piwnicy i wiecie, już są zrobione podłogi i ściany, no nie ogarnięte, tylko jeszcze wciąż nie mamy regałów, ale to się ogarnie, to mówię, może ja posprzątam te doniczki, z których nie korzystam zbyt często i zostawię sobie tylko te, po które najchętniej sięgam, czyli wiecie, zostawiłam sobie o te doniczki, no nie? Te wysokie od Mateusza z jego sklepu, bo one są mega wygodne. Zostawiłam sobie też kilka innych, kilka małych, wiadomo, no nie? I wiecie, i zapakowałam taki gigantyczny karton i byłam w szoku, jak dużo ja mam doniczek. To <laughs> było coś niesamowitego. Mówię, Matko Boska, skąd ja tego tyle mam? No to wiecie, a to te doniczki głównie z Leroy Merlin, które kiedyś udawało mi się tam kupować. Teraz to już tam tego nie ma, nie wiem. No w każdym razie całe wielkie pudło doniczek sobie wyniosłam. Czy pan Paweł wyniósł, żeby nie było? Tak, tak. No i tym się, słuchajcie, zajęłam. Jakoś tak, nie wiem, nie? A w dniu wczorajszym, czyli w niedzielę, mówię, na prędce robiłam, kurde, nawóz. Bo mówię, o mój Boże, ja już nic nie mam w wiadrze, totalna pucha i tutaj u niektórych roślin też pucha. No, mówię, trzeba lecieć z wiadrem, robić nawóz. No tak. No i słuchajcie, i cały ten tydzień był mega zakręcony.
Przez co nie mam tak naprawdę żadnej polecajki, bo ja tam włączyłam sobie na chwilę do robienia paznokci jakiś dokument, ale nawet powiem wam, że nie wiem, jak się ten dokument nazywa. O kobiecie, która mordowała tylko mężczyzn w kolorze skóry biały. Tak. Nie bardzo wiem, czy warte to jest polecenia. Znaczy, no na pewno warte, bo to dokument. Więc zawsze przynajmniej można się dowiedzieć trochę prawdy o czymś, co się kiedyś działo. Natomiast mówię, nie pamiętam w ogóle ani tytułu i oglądałam to tylko przez chwilę. I tyle. Także nie mam nawet żadnej polecajki takiej, o, na tą pogodę, co byście sobie mogli usiąść i coś pooglądać. No, tak. I standardowo, słuchajcie, już jest oczywiście listopad, więc już zgarnialiśmy też wczoraj dekoracje jesienne. Mieliśmy w tym roku głównie jesienne, tam tylko trochę tych halloweenowych i już wjechał Christmas, tak jest. Tak jest, ale wiecie, też niezbyt przesadnie, tam parę domków poustawiałam, parę choinek z wyciora, tak, i koce, nie? I koce, i tyle. Że jakoś tam super dużo nie ma. No, lata wstecz, to wiecie, to ja robiłam mnóstwo rzeczy, nie? Takich właśnie związanych z dekoracjami na jesień, Halloween i na Christmas, a teraz tak wiecie, no mniej, mniej, mniej. <laughs> Co też później jest mniej sprzątania, tak, tak. <laughs> Właśnie o to chodzi. <laughs> No. No i co więcej? No i nie wiem, no i mówię, ci nowi sąsiedzi, tak, się sprowadzili, znaczy no jeszcze tu nie mieszkają, bo to nie są warunki do mieszkania. No, to wyglądają sympatycznie, znaczy brzmią sympatycznie, bo ich jeszcze na oczy nie widziałam, ale i sąsiadka z nimi rozmawiała, i Paweł rozmawiał z tym panem, tak, i drugi sąsiad z nimi gadał. No, więc jest dwoje dzieci. Dziewczynka, powiedziałabym, że ona ma tak, nie wiem, zdychę. Z 10 latek, tak mi się wydaje, i chłopczyk, który ma tak, nie wiem, z 6 może? Tak wygląda, ale wiecie, no nie wiem, nie? No widać po prostu między nimi różnicę, że dziewczynka jest taka bardziej doroślejsza, że tak powiem, no nie? A ten chłopczyk jeszcze takie ciepecie trochę, nie? <laughs> No, <laughs> musi dorosnąć. O biedny, ona go wychowa, coś czuję, no. Tak będzie, tak będzie. No, także fajnie, nowi lokatorzy. Byle byli sympatyczni, będzie fajnie, nie? No, administratorka mówiła, że wyglądają na normalnych ludzi. <laughs> Także <laughs> oby tak było, oby tak było.
No i co więcej? Nie wiem co więcej, słuchajcie, no ten tydzień był tak bardzo szalony, że ja jestem tak wykończona, a już jest poniedziałek, no nie? Nic za cholerę nie odpoczęłam w weekend, nic. Totalnie. No, nie lubię, w ogóle bardzo nie lubię, kiedy święto jest jednodniowe i wypada jakoś tak dziwnie, no nie? Ja byłam cały czas święcie przekonana, że pierwszy w tym roku wypada w niedzielę i mówię elegancko. Mówię, nic się nie zmieni, wszystko będzie tak jak trzeba, no nie? Po prostu w niedzielę nie odpoczniemy sobie za bardzo, no nie? Ale wszystko będzie tak jak trzeba. Ale nie, <laughs> bo jak mnie Paweł uświadomił, że pierwszy wypada w weekend, owszem, ale w sobotę, to mówię, aha, dobra, czyli trzeba wziąć piątek wolny, w sobotę zrobić wszystko to, co się robi, znaczy zrobić w piątek wszystko to, co się robi w sobotę, no nie? Żeby w sobotę móc jeździć po tych grobach. No i tak, i tak. A jak tam u was święto zmarłych i w ogóle jak Halloween? Były dzieciaki po cukierki, czy wy jednak twierdzicie, że nie, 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 nie? Lepiej nie. No słuchajcie, do nas od 2 czy 3 lat żadne dzieci nie przychodziły, więc ja się już przestałam szykować na to, nie? No jakby wiecie, pomyślałam sobie, że może te dzieci, które mieszkały tutaj w okolicach, które przychodziły po te cukierki, wiecie, wyrosły już z tego, no nie? No właśnie, no i przyszły jedne dzieci i Paweł ich nie wpuścił. Ja mówię, idź po te dzieci, wpuść ich, <laughs> nie? No jak ja będę z gołymi nogami? Mówię, jak z gołymi, masz krótkie spodenki, no to jakby było lato, to co? <laughs> No i nie poszedł po te dzieci, nie? A druga partia dzieci przyszła do nas akurat wtedy, kiedy myliśmy psom zęby. Mówię, no nie mogę teraz iść. Mówię, niech ich jakiś sąsiad wpuści i niech zapukają za chwilę. <laughs> Mówię, jak mam iść? No, także nie udał się Halloween, nie udał się. Niestety. Niestety nie. Tak. <laughs> Przygotuję się na przyszły rok i co będzie? Żadne dzieci nie przyjdą. Co prawda w mojej wsi jest taka aplikacja, można się zapisać. No nie, tylko wiecie, no to jest tak nowa rzecz, że o tym musi wiedzieć albo dziecko, albo rodzic chociaż, no nie? No właśnie. Także wiecie, to jeszcze za mało rozpowszechnione mi się wydaje. Ta aplikacja po prostu, żeby się wpisywać, żeby wiecie, dzieciaczki wiedziały, pod który adres iść, a pod który nie iść, tak? No właśnie, no właśnie. No. No i tyle, słuchajcie, ja chyba będę kończyć, bo mówię, ja jestem jeszcze wciąż mocno zaspana, bo jest dużo, dużo wcześniej, mówię, chciałam zdążyć, zanim pan zacznie coś tam tłuc, no nie? A z drugiej strony nawet nie wiem, czy on dzisiaj przyjdzie, czy nie. Może jest w pracy, nie mam pojęcia zielonego, ale mówię, chciałam zdążyć, więc jestem taka rozkojarzona jeszcze. Jeszcze się nie dobudziłam, nie, nie.
<laughs> Więc chyba czas skończyć, bo tu mam no prawie 19 minut materiału, tam z lekką wycinką, bo na początku mi się kichło. <laughs> Rozpoczęłam od kichnięcia, więc to wytnę. No i chyba tak, no słuchajcie, życzę Wam bardzo przyjemnego całego tygodnia, zdrowiutkiego, słonecznego, bezdeszczowego. Mam taką nadzieję, co byśmy nie mokli. A matka tam z tym deszczem, powiem Ci, rano wyszłam na dzielnie, lało i poszłam do domu. <laughs> No dobra, słuchajcie, do zobaczenia. Tak, <laughs> nie ma co przeciągać. Do zobaczyska w następnym materiale. To pa!